Gdzieś przy końcu sierpnia przywieźli Żydów, ludność żydowską z Białegostoku. I na polu komisja niemiecka. Do 45 lat na lewo, po 45 na prawo. I tych, co przeszli na lewo, wszystkich zabrali do bloku, do pracy. A tych po 45 latach na samochody i wywieźli za Lublin, tam do tego lasu, tam 11 kilometrów. Tam strzelali. Ale zbliża się pora wieczorowa, obawiali się, że im będą uciekać, więc resztę przewieźli wszystkich do gazowni. Tak napchali i rano idziemy do pracy. Komando to krematorium, to byli Żydzi. Otworzyli te drzwi, te wszystkie trupy, to znaczy te zagazowane, wszystkie stali, ani jeden nie przewrócił się. Wynosili ich na wóz i do krematorium. To widziałem na swoje oczy, tak.